Ach, prawie, no. Dzisiaj idziemy na mecz, tak?
No, w sumie to teraz mamy iść na ten mecz, ale wiesz, że ja ze sportem na bakier, bo skończyłem się po sporcie.
Daj, bo ta jest złamana, to możesz rzucić tą dobrą.
Ty, ale to jest obgryziona i to...
Ale przynajmniej leci, wiesz, twoja nie doleci i się nie wbije.
Nie do lata?
Dzisiaj pierwszy raz idziemy na mecz, a to jest męska rozrywka. Ty jesteś dorosłym człowiekiem.
Męska rozrywka jest mecz czy rzucanie do jakiejś plastikowej tablicy.
Rzuć, rzuć,
I co?
rzuć.
Ale gdzie mam trafiać?
Gdziekolwiek, no byle nie w ścianę, no. Brawo. Idziemy.
Ty, dwadzieścia trafiłem.
Doskonale. Idziemy na mecz?
Ty mnie traktujesz jakiegoś durnia.
Nieprawda, Jacku. Idziemy na mecz, zakładamy się, ja mówię, kto wygra, ty mówisz, kto przegra, przecinamy sobie i o stówkę, dobrze? Tak?
A kto gra?
Moi i twoi. Dobrze?
A, to ja ci zakładam, że twoi wygrają.
Chodź, chodź. Na odwrót, ale chodź. Chodź, chodź. I wrócimy i porozmawiamy o sporcie, bo to nie wypada, żeby taki facet jak ty po prostu nie wiedział, o co chodzi. No.
Ja się skończyłem po sporcie, człowieku.
I hear that train coming, coming round the bend. And I ain't seen the sunshine since I don't know when. Now I'm stuck in Folsom Prison. Time keeps dragging on. And that train just keeps rolling on down to San Antone. When I was just a baby, my mama told me, son, always be a good boy, don't ever play with guns. But I shot a man in Reno just to watch him die. When I hear that whistle blowing, I hang my head and cry.
Nakarmimy psa, psa, psa! Pięknie, pięknie.
Nie mamy psa.
Ja i tu, i offside, i wszystko się zgadzało. To jest to, to jest to, to jest, po to żyję, po to żyję, po emocje, po emocje, po emocje.
Dobra, raz wygrałeś zakład. Kurde, kędzior.
Sprawdzę mailika, może ktoś do mnie napisał, wiesz, mądra Jola albo jakaś inna koleżanka, proszę.
A. A to na sympatię wchodzisz?
Ja mam sympatię wielu młodych niewiast. A jak tobie się podobało na meczyku?
No fajnie, tylko stary, przegrać przez samobuja w koszykówkę to jest bez sensu.
To, to głupia opcja, strasznie, ale to twoja drużyna, więc luz. Y, jesteśmy kwita, tak?
No, jesteśmy kwita, jeżeli chodzi o zakład, bo jeżeli chodzi o zmywanie naczyń, to nie jesteśmy kwita.
A o życie? Jesteśmy kwita? Nasze życie. Jak żyć? Powiedz mi, Jacku, jak żyć?
To jest, pyta, to jest pytanie, to czy jesteśmy kwita, to jak z tego Paulo Co Coelho.
Uwielbiam Paulo Coelho, ale ciekaw jestem, czy ten młody człowiek czytał Paulo Coelho.
Fajny jakiś jest gość.
Czy może jakąkolwiek w życiu ten, czy jakąkolwiek w życiu książkę przeczytał.
Jaki młody człowiek?
Czy jego rodzice będą z niego dumni? Jak rodzice Paulo Coelho z tego wybitnego brazylijskiego pisarza.
A, to on pisze telenowelę.
Trochę tak.
Siema, dzisiaj pokażę wam y, podstawowego lockinga.
Podstawowy locking. Łapiesz to, aniołek?
Low King to jest król prawa, tak? On w tę łóżkę czy w tę gruszkę?
W gruszkę chyba, no zasłania, więc wiesz.
Ładuje. To jest prawdziwe walenie gruchy nogą.
Tak się da, okazuje się. O, i coś będzie zwrot akcji, uwaga.
A teraz... A teraz spróbuję uderzyć w metalową rurę y, piszczelem.
Nie! Nie rób tego, kurwa, nie!
Tak, tak, tak. No!
O kur... A ja! O kur... O! O kurwa! O kurwa! O kurwa! O! O kurwa! Kurwa, załam piszczel! O kurwa! Nie, kurwa, wyłączaj to.
Jest bez, bezwzględny inżynier, bezwzględny przyszły inżynier.
Z poduszka mi spadła.
I nie wiem, czy wiesz, że jakby to już jest klasyk, tak?
No. No.
Więc ludzie zajmują się...
Walenie gruchy nogą, a potem w metalową rurkę?
Ty jesteś taki złośliwiec. I to jest klasyk.
Ja nie jestem złośliwcem, ja...
I ten klasyk, mój drogi, yy, powoduje, że ludzie robią pewne przeróbki tego, tego filmiku, dlatego zobaczmy yy, jakby przeróbkę to.
No.
Siema, dzisiaj pokażę wam y, podstawowego lockinga. A teraz spróbuję uderzyć w metalową rurę y, piszczelem.
O kurwa, kurwa, zalałem picie.
<laughs> Jest dobre.
Nie trzeba zobaczyć.
Nie, to jest good shit, good shit. Bardzo dobra przeróba. Doskonała. Czy mi się wydaje, czy zamontowałeś rurę do striptizu w naszym mieszkaniu, Jacku?
Oczywiście, szczupły Watsonie. To jest rura. Potrafisz rozpoznać rurę. A to jest pani Vanessa. Poznajcie się, pani Vanessa, pan Piotr z Warszawy.
Dzień dobry.
Bardzo, cześć, pani Vanessa, dzień dobry.
Pan Piotr z Warszawy, pani Vanessa.
Jacek, mój kolega, dzień dobry.
My się już znamy.
Witam panów.
A gdzie panią poznałeś?
<laughs> Nie wszystko musisz wiedzieć, Watsonie. Pani Vanessa pokaże nam.
Low Kinga nam pokaże?
Przykro mi, nie pokażę, tylko zatańczę dzisiaj.
O, fajnie.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Ty pałko! Trzeba było strażaka zatrudnić. I piszesz strażakiem, on by tam zjechał na tej rurze, byłoby bardziej ekscytująco.
No to na miękkiej rurze.
I ile ten super mega show kosztował, co?
Dwie stówy mi leżysz.
Ja? No, za to, to ty mi od wałówkę sam od matki ty mi wisisz. Co to jest w ogóle?
No to był taniec na rurze, no.
Sróże, no co to jest? Oddawaj. No,
Nie podoba ci się pani Vanessa? Okej. Chcesz strażaka z miękką rurą? Okej. Sam rury nie pokażesz, pokaż mi coś w internecie, no.
proszę. Proszę. Ty, ale Hindus? Najlepszy Hindus na świecie, gapo.
Ma to u nich narodowy sport jakiś jest?
To jest, ja słyszałem, że to jest i każdy mężczyzna to wypada wręcz. Powinien zacząć, zacząć ćwiczyć, mój misiu ptusiu.
Ty to oni od dziecka...
Miałbyś tam szacunek na tym swoim służewcu, tak?
Aaaa, ćwiczą od dziecka na sztywnej kobrze.
Za zły człowiek.
To musi być bardzo łatwe coś takiego, nie?
Podchodzisz i tańczysz, no co, co? Zobacz, jaka rurka. I zobacz.
Może łebniesz Hindusa, co?
I zobacz, jak Piotrek tańczy. Zobacz.
No.
Łup.
Nie każdy jest Michałem Wiśniewskim, by robić sobie talk show z życia.
Nie każdy robi tele, teledyski na wesela.
Paulo Coelho.
No co? No, daj spokój.
Nie, stary, to jest film z wesela?
No a co, z czego? Nie, jest.
To jak się panna młoda nie wypierdoli, to wesele nieudane.